Hej, cześć, z tej strony Tomasz Kocela z Krakowa, krakowski ostrzyciel noży. Od 6 lat zajmuję się ostrzeniem noży w Krakowie, głównie specjalizuję się w nożach kuchennych, tych droższych i tych tańszych. Chcecie zobaczyć, czym się zajmuję? Proszę bardzo, zobaczcie. To co, ostrzymy kolejny nożyk, nie?
Nie mogę dać wiele ci, przykro mi.
A dzisiaj chciałbym Was zaprosić na drugi zlot grupy Swojskie Gotowanie i Wędzenie, który odbędzie się 7 września w Żorach na ulicy Towarowej 2. Będziemy tam od godziny 9 do 17 razem z innymi atrakcjami. Będziemy dla Was ostrzyć noże. Ostrzenie będzie darmowe. Będę ostrzył ja, będzie ostrzyć kierowniczka. Zapraszamy! A teraz kierowniczka Patrycja pokaże, jak będziemy ostrzyć dla Was noże.
Do zobaczenia 7 września w Żorach.
Do zobaczenia 7 września w Żorach.